Wszystkich bardzo serdecznie widzowie w najnowszym odcinku z szachów. Tutaj możecie zobaczyć moją poprzednią grę, którą grałem w poprzednim odcinku, więc jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to musicie zobaczyć poprzedni odcinek, bo wygrałem. I tutaj macie zapowiedź, gdzie zrobiłem szacha. Tutaj siubudubu, siubudubu, siubudubu. Widzicie tak? Siu, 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 siu. Dobra, nieważne. Okej. Ja nie lubię takich typów, co sobie od konika zaczynam, bo nie wiem, jak powinienem wtedy ja zaczynać. Co chłop robi? Chłop gra bardzo nieintuicyjnie. Bardzo dziwnie, bym powiedział. O, bo tutaj weźmy sobie tego. Okej. Co chłop tutaj kombinuje? Ja się zastanawiam. Bym mógł coś takiego zrobić i jakoś bym mógł spróbować tym pokombinować, żeby iść tutaj, tutaj. Ale to wątpię, że się uda. Co chłop mi tu kombinuje, ja się zastanawiam. Tym mi tutaj próbuje przeatakować. Ja bym mógł go zaatakować i mu troszkę pionki popsuć. Bo tutaj bym mógł tym i wybierać na niego jakąś presję, żeby ten tutaj, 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 żeby mu tego pionka, dobra. To chłop nie wiem, co tutaj zrobił. Teraz będzie musiał tym uciekać. Jak może uciec, to mogę po prostu... Okej. Ale to mogę po prostu tak zrobić. I chłop ma tutaj już mały problem. On chłop to mi zbije, to mu też po prostu zbije, co on robi. No to mogę po prostu tak zrobić. I zaraz będę mógł tutaj się schować królem. Okej, tak to nie mogę zrobić. W sensie niby mogę, ale... Uf, dobra, tutaj zrobimy sobie. Dobra. Tak lepiej zrobię chyba będzie. Mi się tak wydaje. Nawet jeśli chłop mi to zbije, to i tak czy jakby był na plusie. A lepiej mieć pionki bardziej przesunięte w stronę środka. Bo jakbym tutaj ten... Co chłop zrobił? Co ten chłop zrobił? Chłop gra jakiś dziwny gambit.
No a teraz będzie mi trochę denerwować ten pionek tutaj, ale tutaj zrobimy siup i widełki zrobimy. Ostatnio się nauczyłem, może możecie mnie pochwalić w komentarzach, widzowie, że nauczyłem się, że to jak jest po angielsku fork, to po polsku się widełki mówi. Więc możecie mnie pochwalić w komentarzu. Siup. I co teraz, chłopie, zrobisz? Siup. Siup. Chłop troszkę głupio zrobił. Dobra, tutaj siup. Mi się wydaje, że to wygram. Bo jakim cudem jestem 9 oczek na plusie? Nie wiedziałem, że jestem. Okej, teraz to już ten. Teraz to już to wygra. Ale nie zauważyłem, że chłop może to wieżą zbić. Dobra, dobra, dobra. Ale mogę mu teraz szacha dać takiego przyjemnego. I zobaczymy, czy chłop cokolwiek tutaj ten. Okej, to mogę wieżą tutaj jakoś spróbować gdzieś wlecieć. I zobaczymy, jak będzie. Możecie pisać w komentarzach, widzowie, czy wam się podobają odcinki. I mówię specjalnie tak głośno, bo pewnie też słyszycie, w sensie mam nadzieję, że nie słyszycie, jacyś sąsiedzi mi się za ścianą kłócą i nie chcę, żeby było ich słychać. Okej. Okej, teraz zrobimy tak. I no nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Mogę powiedzieć, że zrobię... Dobra, tak zrobimy. Dajemy szaszka. Szaszka. <laughs> Co ja powiedziałem? Dajemy szaszka. Dajemy szaszka, widzowie. Dobra, tutaj siup. Więc teraz nasz ziomeczek zrobi. Teraz nasz będzie atakować gamon jeden. Cały czas nas atakuje. No, ale to mu za dużo nie daje. Teraz jak mnie znowu szacha zrobi, to mogę się tutaj po prostu tym zakryć i się wymienimy hetmanami. A patrząc na to, że jestem w tym momencie wieżę na plusie, to mu się trochę średnio opłaca. Się wieżę, no po prostu jestem 5 punktów na plusie. Tutaj jest napisane, jak nie wiecie, widzowie. Teraz pewnie mi znowu da szacha, ale ja wtedy sobie po prostu gdzieś odejdę tutaj właśnie. Jak mi znowu da szacha, to znowu sobie odejdę. No co chłop robi?
No debil. Jakby chłop nie mógł po prostu się poddać. Tylko jeszcze ten. Będzie mnie tak denerwować. Ciekaw jestem, czy ucieknie tym gońcem, czy jeszcze coś zrobi. Uciekł, dobra. Dajmy mu szaszka. Dajmy mu szaszka. Dobra, tutaj zróbmy siup. Będzie musiał uciekać. Pewnie tutaj pójdzie, albo tutaj, żeby mnie próbować zbić. Właśnie. Będę musiał drugą wieżą go zszachować, albo coś tam jeszcze ten. Dobra, siup. No kurde. Dobra, to mu zbijemy pionkę po prostu. Zawsze tam jakiś materiał będziemy na plusie. Jesteśmy teraz 6 punktów na plusie. Dobra. Tak nie mogę zrobić, ale mogę tak po prostu zrobić. Chociaż nie, to... Dobra. Chciałem powiedzieć, że to głupie było, ale on jest jeszcze głupszy, bo tu mu zrobiłem widełki takie piękne. I chłop nie ma co zrobić. Musi po prostu uciekać wieżą, bo wieża jest więcej warta od gońca. Albo się już poddać. Chociaż pamiętajcie, widzowie, nigdy nie rezygnujcie, bo w każdym momencie jest szansa, że chłop się po prostu wam podda. Za każdym razem jest szansa, że chłop się po prostu podda i możecie to wygrać. W sensie nie, że się podda, co ja gadam, że popełni jakiś bardzo głupi, głupi błąd i wygracie, więc nigdy nie rezygnujcie, widzowie. Absolutnie nigdy nie rezygnujcie. Dobra, siup. I tu już to wygrywamy. Siup. I zobaczymy, co chłop będzie robić. Zrobiłem mu mata samą wieżą. Dobra, jednak nie samą wieżą. A, ale mnie denerwuje chłop. Dobra, siup. Już trochę głupio to robię. Nie wiem, po co ja tym pionkiem tam w ogóle wchodzę. Dobra, zbijmy tego pionka, chłopie, po prostu. Siup. Siup. Siup, siup. Bo nie wiem, może... Serio, chłopie? Siup. Siup. Kurde, no. Nie umiem. <laughs> Ja się umiem matować, ale jednocześnie nie umiem. Dobra, nieważne. Idę sobie tutaj pionkiem po prostu. Wszystkimi pionkami sobie tutaj pójdę. Nie, nie! <laughs> Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra. Nie wiem, czy wrzucę ten odcinek, nie wiem.